Akcja Narodowe Czytanie organizowana jest przez Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej od 2012 roku. Zainicjowana została wspólną lekturą Pana Tadeusza Adama Mickiewicza. W 2013 roku w całej Polsce odbyło się czytanie dzieł Aleksandra Fredry, a podczas następnych edycji przeczytano kolejno trylogię Henryka Sienkiewicza oraz Lalkę Bolesława Prusa. W 2016 roku Andrzej Duda i Agata Kornhauser-Duda rozpoczęli narodowe czytanie Quo vadis Henryka Sienkiewicza w warszawskim Ogrodzie Saskim. W 2017 roku lekturą Narodowego Czytania było Wesele Stanisława Wyspiańskiego. Akcja Narodowe Czytanie 2018 miała wyjątkowy charakter. W związku z jubileuszem stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości para prezydencka zaprosiła do lektury Przedwiośnia Stefana Żeromskiego, a ponadto przez cały rok Antologii Niepodległości, specjalnie przygotowanego na tę okazję zbioru powstałych na przestrzeni wieków utworów zaliczanych do kanonu polskiej literatury patriotycznej. Lekturą Narodowego Czytania w 2019 roku były nowele polskie. Zbiór 8 utworów autorstwa Elizy Orzeszkowej, Marii Konopnickiej, Bolesława Prusa, Brunona Schulza, Władysława Stanisława Reymonta, Stefana Żeromskiego, Henryka Sienkiewicza i Henryka Rzewuskiego. Nowele zostały wybrane przez parę prezydencką z ponad 100 propozycji tytułów przesłanych do Kancelarii Prezydenta. W tegorocznej edycji będziemy czytać Balladynę Juliusza Słowackiego, wybitne dzieło polskiego romantyzmu, które zostało napisane w 1834 roku, w czasie pobytu poety w Szwajcarii, a wydane 5 lat później w Paryżu. Do stworzenia tego dramatu zainspirowała Słowackiego sytuacja polskiej emigracji po powstaniu listopadowym, która rozproszyła się po krajach zachodniej Europy. Był to czas, kiedy toczyły się debaty nad wspólną historią i przyszłym losem Polski. W utworze poeta połączył realizm i fantastykę, koncentrując się na analizie postaw i czynów bohaterów. Osadził na tle baśniowych dziejów opowieść o dwóch siostrach, Balladynie i Alinie. Słowacki stworzył dramat, w którym rozwinął charakterystyczne elementy ballady. Występuje w nim fantastyczny świat nimf i duszków oraz pojawia się naturalna moralność, która odróżnia dobro od zła, ujawnia prawdę, demaskuje fałsz i karze zło.
Balladyna miała być nie tylko fantastyczną legendą, ale przede wszystkim uniwersalnym, międzyepokowym modelem polskiego losu, by z przeszłości można było snuć wnioski na przyszłość. 18 grudnia 1834 roku Słowacki napisał list do matki, w którym tak mówił o swoim dramacie. Zobaczysz kiedyś, mamo kochana, co to za dziwna kraina i czasy. Tragedia cała podobna do starej ballady, ułożona tak, jakby ją gmin układał. Przedziwna zupełnie prawdzie historycznej, czasem przeciwna podobieństwu prawdy. Ludzie jednak starałem się, aby byli prawdziwymi i aby w sercu mieli nasze serca. Balladyna wywarła ogromny wpływ na muzykę, malarstwo czy rzeźbę, a jej liczne inscenizacje cieszyły się ogromnym zainteresowaniem. Tegoroczna edycja Narodowego Czytania jest wyjątkowa. Przede wszystkim przez to, że nie możemy spotkać się jak co roku, by wspólnie czytać klasykę literatury polskiej. Jednakże, zachowując wszelkie zasady bezpieczeństwa i pokonując wspólnie epidemię, organizujemy akcję w przekonaniu, że ta edycja jeszcze bardziej nas zjednoczy w trudnym czasie, a jednocześnie przyniesie Państwu wiele satysfakcji ze wspólnej lektury. Zapraszamy na Narodowe Czytanie 2020.
Akt pierwszy, scena trzecia. Chata wdowy. Wdowa i córki jej, Balladyna i Alina, wchodzą z sierpami.
Zakończony dzień pracy, moja Balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną, jak lodu kryształiki. Już my jutro rano z Alinką na poletku dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą.
Nie, nie, nie! Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatów. Ani go od włosa liściem odpędzić, że też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby się zakryła. O biedna matko!
Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga, nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze. A my tu żniemy, a tu nagle z boru jaki królewic. Niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą. I mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź Balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także, Alino, dostanie rycerz za męża. Ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą, mój królewicu, żeń się z Balladyną.
Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, co się matce marzy?
Wiesz, Balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha.
Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy Bóg wie nieco. Ale Bogu się także w wieku istej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia.
Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego wozu powóz prr stanął i ruszyć nie może.
Pewnie chcą konie napoić.
Ot właśnie, pan poi konie na drodze po prostu.
Ha, jeśli pić chcą.
Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe łuczywo.
Ach, lampę zaświeć, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień?
Cóż to? Co? Ktoś puka. Otwórz, Bladyno.
Niech siostra otworzy.
Prędzej, otwórzcie. Ktoś do chaty stuka.
Ach, ja się boję.
Niech was wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga?
Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem, szukam schronienia.
Proszę poza stołem, mój królewicu siadać. Proszę siadać, chata uboga. Raczyłeś powiadać, że powóz? O, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny.
Matko, dosyć, daj panu mówić.
Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni?
Przepraszam, nie królewicu.
Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poukraszam obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może królewic chce odpocząć trochę.
Odpocząć, kiedy dźwięki takie cudne słyszę, dziewice, wasze są to pieśni, słyszę śpiewanie.
Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho.
Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego.
Czar działa.
Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie?
Lecz my nie mamy wieńców.
Naprawione koło w powozie.
Wyprząc z dyszla konie, ja tu zostanę.
Cóż to za zjawienie? Królewic w chacie? Na jakim on sienie spać będzie? Jemu listki róży cisną.
Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany.
Zakończone czary.
Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca, lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca, więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemuż oczy pierwej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać.
Ja ciebie, panie, nie rozumiem.
Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach? Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek.
Córka moja... Ja dwie mam córki, ale Balladyna...
Czy starsza?
Tak jest, a młodsza Alina także jak anioł.
Jaki wybór trudny, starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny, niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastru, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fiołki, ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem, więc obie kochać, a jedną zaślubić, lecz którą kochać, którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie?
Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu.
A ty, różo biała?
Kocham.
Obiedwie kochają.
Zapewne, że muszą kochać. Tożby dopiero, gdy nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę. Piękny i śmiały.
Któraż z was, dziewice, będzie mię więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu nawałnicę?
O panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmażesz. Jeśli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginie. Czegóż chcieć więcej?
Weź, weź Balladynę, szczera jak złoto.
A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz?
Kochać i być wierną.
Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu, serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać?
Jeśli mnie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie? Musisz także ze mną i matkę zabrać.
O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia, o, miła!
Lecz Balladyna to samo mówiła, w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i Balladyna kocha matkę starą.
Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją.
Byłabym poczwarą niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę.
Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę.
Matko, w lesie są maliny, niechaj idą w las dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze.
Coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój ty królewicu, jeśli pozwolisz twej pokornej służce, to ci poradzi piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzban z czarnej gliny. I niechaj malin szukają po lesie, a która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malin, tę weźmiesz za żonę.
Wyborna rada, o, złota prostoto, ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie, a my w lipowym usiądziemy kłodzie, która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże.
Królewicz znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się nie ślizną do twego sianka. Proszę do alkowy.
Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone.
Siostrzyco moja, o, jakież to dziwo, o jakie szczęście!
Jeszcze nie złowione to szczęście, siostro. Może nie dla ciebie.
O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową, jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A tobie jutro trzeba się wziąć ostro do tych malinek, bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą. Czy tam twój kochanek?
Milcz!
Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz.
Co tobie do tego?
Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla, a gdybym kochała, zajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor.
Nie chcę rady od głupiej siostry.
Ha, zaklaskał Boże! Wyszła ze świeczką, o mój wielki Boże! Co tam pan Grabek powie na te zdrady, bo też ta siostra chce iść za Kirkora. A jam widziała na kwiatkach u gora, ba, i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, panie, o Chryste, że sądzę miłość, której ach nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamię przysięgi. Boże, ptaszęta u Twojej potęgi mogą uprosić o wiszenkę czarną. Jaskółkom w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli Ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdy stąpię, wszędzie czerwone maliny.
Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do Goplany.
Wszędzie maliny, maliny, maliny.
Akt czwarty, scena piąta. Drzwi otworzone. Teraz mnie, Fortuno, prowadź i pomóż ze złotego cielca, jak Jazonowi złote obciąć runo, a ja przysięgam, że choć syn wisielca, będę na tronie jako syn książęcy. Dziś sługa gorszych, jutro pan tysięcy lepszych ode mnie. To puchacz huczy na wieży zamku. Idźmy na drabinę, wszystko gotowe. Mam pęk cały kluczy od bram zamkowych. Płachtami owinę konia podkowy i z ową koroną w pochmurnej nocy jak duch czarny zginę. A co nad wszystko, z cudzołożną żoną rozbrat na wieki, o szatanie prowadź. Kto to?
Ja.
Sama w ciemnościach, co znaczy? Słyszałem jakiś jęk, szedłem ratować.
Przynieś mi światła, niech światło zobaczy. Jak ja okropnie muszę być czerwona. Skończyłam. Kogo ty ratować chciałeś? Już zdaje mi się, że ta burza kona. Ustało błyskać, to i ty słyszałeś. Ten jęk okropny, aż tu było słychać. To dziwnie, kiedy przestawał oddychać. Raz westchnął, idź ty po światło, Kostrynie, idź na dół. Dziwnie krew pachnie ode mnie. Stało się, stało, teraz nadaremnie. Żałować rzeczy? Stało się, przeminie. Z nas wszystkich kiedyś będą takie trupy. Świecy, mój cały zamek zabłysk świecy.
Wszystko śpi w naszej ceglanej fortecy. Nawet zagasły latarniowe słupy przy bramie zamku. Czy służbę rozbudzić?
Nie budź nikogo. Musiałam zabrudzić ręce po łokieć. Dziwną pachną wonią.
Wzięłaś koronę?
Nie! Stój! Pójdę po nią. Ja się nie lękam. Wiem, gdzie stoi łoże.
Straszna odwaga, omal tobie, Boże, nie podziękuję, że mi ona kradnie czyn ten okropny. Chciałbym na jej czole zobaczyć, jaką barwą lwica bladnie.
Próżno w ciemnościach macałam po stole. Ten stół miał jakieś rysy zimnej twarzy. Może to nie był stół.
Ty stój na straży, ja pójdę szukać.
Stój! Nie! Idź wszak ja się nie lękam siebie, nawet nie żałuję.
Ja wiem, że zwykle lachom żal po czasie zawraca głowy i sen cichy truje. Może się teraz trup czerwony snuje przed ludzi śpiących oczyma, a oni przez sen żegnają krzyżem cichą marę. Schodzi po schodach, jak te szczeble stare, trzeszczą. Znalazłeś? Ty coś trzymasz w dłoni?
Tak.
Daj! Nie, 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 nie zbliżaj się do mnie, bo będę wołać ratunku od ludzi. Stój tam!
Co znaczy, mówisz nieprzytomnie?
Stój tam, bo krzyknę, zamek się obudzi. Stój tam z daleka, aż w tobie przeminie. Ta myśl, w powietrzu ją czuć. O, Kostrynie, chciałeś mię zabić, serce twoje biło. Głośno jak moje bije, gdy zarzynam.
Jeślim to myślał, na wieki przeklinam ów zakąt mózgu, gdzie się urodziło szalone dziecko.
Chodź tam do komnaty, a namówimy się po cichu razem, co jutro czynić.
Doniosły mi czaty, że Kirkor wrócił do Gniezna, żelazem grożąc takiemu, co by się z koroną o tron upomniał.
To nic, będę miała ludzi i miecze, a za moją stroną będzie ta tłuszcza ludzi omal cała, karmiona w zamku. Kirkor nie poskromi złotego deszczu.
Nic, to na dworze wróble świegocą.
Jak to? Już dzień? Boże, jaka biała światłość! Mdło mi, mdło mi, mdło mi!
Idź, prześpij szarą godzinę poranku. Ja sam obudzę, gdy słońce zaświeci, staniesz w rycerzy uzbrojonym wianku. Jakoś to będzie, wojsko nam się skleci, daj klucz od skarbu, będę mierzył garcem przekupne złoto.
Skończ także ze starcem, co mieszka w celi, a nas tylko dwoje, będzie wiedziało.
Ty ciężarna, troje.
Jak to? I dziecko noszone w żywocie? Będzie wiedziało. Idź! Biednej istocie, nieurodzonej, taka tajemnica. Ty się najgrawasz, jeśli by tak było. Jak ty powiadasz, czyja szalenica porodzić żywe, lecz nie, będzie żyło. Dziecko nic nie wie.
Niechaj moja lwica spać się położy i zbudzi się świeża do nowych czynów w przyłbicy rycerza.